Upał serca mego chłodzę, gdy w przepaść męki Twej wchodzę. Przepaść to jest to, co wywołuje trwogę, bo brak oparcia, bo przepaść grozi opadnięciem, grozi ogarnięciem strachem. Trzeba mieć wielką odwagę, żeby wejść w przepaść cierpienia, żeby wejść w przepaść męki Chrystusowej. Dlaczego na począt- dlatego na początku mówiłem we wstępie, przy pomocy łaski Bożej będziemy rozważać mękę Chrystusową. Człowiek z natury boi się cierpienia, że największym lękiem człowieka to jest lęk przed cierpieniem. I trzeba zobaczyć, jakim wielkim darem Bożej łaski jest to, że możemy wejść w przepaść cierpienia Chrystusowego. Szczególnie w tych czasach, w których żyjemy, człowiek szczególnie boi się cierpienia. Każda kultura, każda cywilizacja, każda religia próbowała dać wyjaśnienie cierpienia, w jakiś sposób wytłumaczyć, może znaleźć jakieś słowo pociechy, może sens, czy to w karmie, czy w nirwanie, czy w jakiejkolwiek innej odpowiedzi. Ale dzisiejszy świat zachodni, postchrześcijański nie próbuje nawet tego. Dzisiejszy świat od cierpienia po prostu ucieka. Jedyne słowo pociechy dla człowieka cierpiącego to jest: możemy pomóc ci umrzeć. Jedyne słowo, jakie świat ma człowiekowi cierpiącemu do zaproponowania, to jest śmierć. Czy przez aborcję, czy przez eutanazję, eutanazję, czy przez zagłodzenie na śmierć, jak ostatnio zrobiono z naszym jednym z rodaków w Wielkiej Brytanii. A my w tajemnicy cierpienia odkrywamy to, co najważniejsze w naszym życiu. Wchodząc w przepaść męki Chrystusowej, odnajdujemy pokój, odnajdujemy zrozumienie, bo w tej przepaści spotykamy miłość Bożą. Abraham w przypowieści o bogaczu i Łazarzu tak zwraca się do bogacza w Szeolu. Między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd do nas się przedostać. Ta przepaść została przekroczona przez Jezusa Chrystusa. I chciałbym w tym Wielkim Poście, abyśmy rozważali to, co Jezus w tej przepaści swego cierpienia ma nam do powiedzenia. Jezus w tym ostatnim momencie swego życia przekazuje nam swój testament, swoją Ewangelię, syntezę tego wszystkiego, co mówił w czasie swojej działalności publicznej. Siedem słów z krzyża, ze swoistej ambony kazalnicy. Słowa wypowiadane z największym trudem, wśród straszliwych mąk, walcząc o każdy oddech, walcząc o każdą odrobinę powietrza. Te słowa muszą być bardzo ważne. To one są z tej przepaści męki Chrystusowej, która nas zbawia. W tych słowach odnajdujemy nas samych, aby ta męka Chrystusa odnowiła się w nas, nas przeobraziła i nas uleczyła, bo w Jego ranach jest nasze zdrowie. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam Jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej Jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Potem rozdzielili między siebie Jego szaty, rzucając losy. Pierwsze słowo z krzyża. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Ewangelista używa tutaj czasu przeszłego niedokonanego, jakby chcąc dać wskazówkę, że te słowa były nieustannie powtarzane, może nie na głos, bo nie było powietrza, bo nie było oddechu, ale na pewno było głęboko w sercu Jezusa w tym momencie ta modlitwa nieustannie powtarzana do Ojca. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Jak można tak powiedzieć? Wiedzieli, co czynią. Słuchali Jezusa. Widzieli Jego cuda. Święty Paweł pisze w liście do Koryntian: głosimy tajemnicę mądrości Bożej, mądrość ukrytą, tę, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, tej, której nie pojął żaden z władców tego świata. Gdyby ją bowiem pojęli, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Byli pełni gniewu i nienawiści, a nienawiść zaślepia. Nienawiść rodzi się z ignorancji, z niewiedzy, z głupoty. Gdyby ją bowiem pojęli, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Nie wiedzą, co czynią. Człowiek, kiedy grzeszy, nie wie, co czyni, bo grzech zaślepia, bo człowiek grzesząc staje się niewolnikiem grzechu, a niewolnik nie wie, co czyni. I nasza nadzieja na przebaczenie jest w tej niewiedzy, w tej nieświadomości zła. Bo człowiek jest przez Stwórcę tak stworzony, że ma pełnić, ma napełniać się dobrem. Zło nie było dla człowieka przewidziane. Człowiek nie ma jakichś mechanizmów obrony przed złem. Nie ma wbudowanych jakichś, obroń, o, o, jakichś mechanizmów obronnych. Dlatego grzech wchodzi na świat przez zawiść diabła. Dlatego człowiek daje się uwieść grzechowi swojej niewiedzy zła, swojej naiwności, swojej nieświadomości zła. Dlatego Jezus się modli: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I tu jest paradoks krzyża. Ludzie, krzyżując Jezusa, popełnili największą możliwą zbrodnię. Zabili Boga. I nigdy nie było potrzeba tak bardzo, jak właśnie wtedy, przebaczenia.
Jednocześnie właśnie tym czynem zabicia Boga możliwe jest przebaczenie. Jezus bierze na siebie wszystko. Wszystkie grzechy na Niego zrzucili. I mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Bo człowiek jest uwikłany w to zło, w te rany grzechu, w ten brak miłości. Bo ludzie w jakiś sposób są naznaczeni tą niewiedzą. Niekochani przez ojców, rozpieszczeni przez matki, odepchnięte przez mężów, zdradzeni przez ukochanych, zapomniani przez dzieci, porzuceni przez przyjaciół, niekochani i nie, nie umiejący przyjąć miłości, nie kochający nawet siebie, nie potrafiący odróżnić prawdziwej pomocy i wyciągniętej dłoni od fałszywego gestu i obłudy. Ludzie mają tak olbrzymie braki miłości, że potrafią ranić, gdy zbliżysz się do nich i spróbujesz im pomóc, ich pokochać. Jeżeli Pan przyszedł z potężną miłością, zapragnął dać uzdrowienie i został tak brutalnie potraktowany, to trzeba mieć świadomość, że za każdym razem, gdy będę szukał prawdziwej miłości, zostanę zraniony. Wśród ludzi nie ma tych, którzy nie zranili i nie zostali zranieni. Spirala braków nakręca się. Jak ją przerwać? Jedynie największym darem, jaki grzesznik może otrzymać, przebaczeniem. Jezus w swej największej słabości, kiedy został zmiażdżony cierpieniem, unicestwił grzech, gdy ten grzech był najsilniejszy. Gdzie jednak wzmógł się grzech, tam jeszcze obficiej rozlała się łaska. Aby jak grzech zaznaczył swoje królowanie śmiercią, tak łaska przejawiła swe królowanie przez sprawiedliwość wiodącą do życia wiecznego przez Jezusa Chrystusa.
Kto może przebaczyć? Ten, kto godzi się na cierpienie, kto przyjmuje krzywdę, kto jest gotowy umrzeć. Jezus obnaża się ze wszystkich praw, pozwala zrzucić na siebie wszelkie zło, całą nienawiść piekła. I w tym objawia najpiękniejszy obraz Boga. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jezus daje siebie. Weźcie, jedzcie i pijcie, weźcie wszystko. Daje i nie traci siebie, bo oddaje się Ojcu. Daje się z największym męstwem, daje się z największą miłością. I tak bardzo człowiek się boi miłości, tak bardzo człowiek boi się dawać, tak bardzo człowiek boi się służyć, bo myśli, że wtedy coś z siebie straci. Straci wygodne życie, straci dobre wakacje. Będzie musiał być uwiązany, będzie musiał brać na siebie odpowiedzialności. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy w komentarzu do modlitwy Ojcze Nasz: Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Rzeczywiście właśnie tu, w głębi serca, rozstrzyga się wszystko. Nieodczuwanie obrazy i zapomnienie o niej nie leży w naszej mocy. Serce, które ofiaruje się Duchowi Świętemu, przemienia jednak ranę we współczucie i oczyszcza pamięć, zastępując poczucie krzywdy wstawiennictwem. Chrystus cierpiał za was i zostawił wam wzór, mówi święty Piotr, abyście szli za Nim i Jego śladami. On grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył. Gdy cierpiał, nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości.
To przebaczenie nieustannie się odnawia. Jest to największy dar, jaki chrześcijanie mogą dać światu. Dar pojednania się, dar odnalezienia Boga. Na koniec jeden z przykładów naśladowania Chrystusa w przebaczeniu. dziewięćdziesiąt lat temu zaczęło się w Hiszpanii mordowanie księży, które bardzo się wzmogło w czasie wojny domowej kilka lat później. I mamy wiele świadectw męczeńskiej śmierci. Prawie siedem tysięcy duchownych zostało bestialsko zamordowanych. Jeden z nich to proboszcz z Navalmorales. Proboszcz powiedział milicjantom, którzy przyszli go aresztować: chcę cierpieć za Chrystusa. Jeśli tak chcesz, odpowiedzieli, to umrzesz tak jak Chrystus. Zdarli z niego ubranie i bezlitośnie wychłostali. Następnie przywiązali do pleców swej ofiary drewnianą belkę, napoili go octem i ukoronowali cierniową koroną. Mów bluźnierstwa, a przebaczymy ci, powiedział dowódca milicji. To ja wam przebaczam i błogosławię was, odrzekł ksiądz. Milicjanci zaczęli, zaczęli się spierać, w jaki sposób powinni zabić księdza. Niektórzy chcieli go ukrzyżować, ale w końcu po prostu zastrzelili go. Tak by był odwrócony w stronę tych, co go męczyli, tak aby mógł ich pobłogosławić.